Siema, jestem Pakila, to jest kolejne wyzwania dnia. Co trzeba w tym wyzwaniu zrobić? No to pozbierać mięty polne. Generalnie mięty polne respią się po całej mapie, więc to nie jest problem. Tu macie pierwszą, lepszą lokację. No jak mówię, mięta się przydaje do przyprawienia jakichkolwiek mięs, jakichkolwiek dań, więc jest bardzo przydatna. Gdzie jestem? No to tutaj jestem, koło bagien, jak mówiłem. No więc tu mamy kolejne listki mięty, ale już mi się nie mieszczą w ekwipunku, więc muszę je zjeść. No jak widzimy, elegancko nam zaliczyło misję, więc trzymajcie się do kolejnej misji. Myślę, że się wam ten poradnik przydał. Lajkujcie, subujcie. Do następnego wyzwania dnia.